Kiedy słucham o przeżyciach ludzi, którzy byli w swoich parafiach, na peregrynacji, którzy spotkali się z Matką Bożą, kiedy słucha się ich świadectw, tego, jakiego działania łaski Bożej doświadczyli, no to nie można się oprzeć takiemu wrażeniu, że no, dzieje się dokładnie to samo, co w Kanie.
Wesele, wesele. <laughs> Tak. No, jak jeżdżę z Matką Bożą, jeździłem po Poznaniu, archidiecezji poznańskiej, to widziałem, jak ludzie się radowali, kiedy Maryja przyjeżdżała. Zresztą sam byłem rozradowany, widząc tłumy, które się zbierają, by przywitać Maryję. To niezwykłe doświadczenie. I ta Kana gdzieś tam cały czas była gdzieś z tyłu w mojej głowy, że Maryja jest, nie? Że została zaproszona do konkretnej parafii. Bo jak czytamy Kanę Galilejską, to na początku padają te słowa, że zostali zaproszeni, nie? Że była tam Maryja i zaproszono na to wesele także Jezusa i Jego uczniów. I to zaproszenie jest decydujące. Nie? No nikt na siłę się nie wprasza na jakieś wesele, nie? Ale ten cud w Kanie mógł się dokonać ze względu na to zaproszenie.
Czyli można spojrzeć na Ewangelię jako na pewien przepis.
Tak jest.
<laughs> Przepis na sukces. Ale <laughs> najlepsze, najlepsze.
Na dobre wino, nie? <laughs> Tak, najlepsze.
Maryja jest najlepszym winem Ducha Świętego. No. Ale to jest też ciekawe, że w tej Ewangelii Maryja jest postawiona w centrum. I to jest nietypowe, nie? No
Dla Maryi to jest właśnie nietypowe, tak, tak.
bo ona zawsze pozostawała ukryta w cieniu. Zawsze wskazywała na Syna i zawsze wskazuje, nie?
To się dokonuje na tym wizerunku jasnogórskim.
Mhm.
Hodegetria, która wskazuje na Jezusa Chrystusa, który jest w centrum, nie? To jest to. A tutaj Maryja jest, nie? Tutaj objawia się, daje nam to słowo też Miriam z Nazaretu. Święty Jan, który miał Maryję na wyciągnięcie ręki, nie? Spod krzyża, stał się jej uczniem, zapisuje w języku greckim tylko 7 jej słów. To są jak perły, nie? To 7 słów dla każdego z nas. No właśnie. Nie mają wina. Nie mają wina do synu. Zastanawiałem się nad tym, co... Wiadomo, że wino znaczy radość, miłość, szczęście, też Ducha Świętego, nie? I zobaczyłem, że Maryja zauważa to, co najistotniejsze w naszym życiu, czyli brak miłości. A Bóg jest miłością. Maryja jakby wypycha Jezusa do działania, jakby chciałem powiedzieć, że brakuje im Ciebie, brakuje im w życiu Twojej miłości, żeby byli szczęśliwi, żeby pokój panował ich w sercach, żeby poczuli, czym jest prawdziwa miłość.
No, ale to też pokazuje taką perspektywę, że jest ktoś, kto widzi moje braki, nie? Że nie jestem sam, nie jestem sierotą, nie muszę ciągle Bogu się skarżyć w moich modlitwach, czy ciągle prosić, prosić, koncentrować się na tym, co mnie niepokoi.
Na tych brakach, nie?
Tak, bo jest ona. Jest ona, która widzi i kocha, nie? I wstawia się. I wstawia się, ale też z jaką siłą, z jaką mocą, z jaką ufnością się wstawia. Pamiętam, jak niesamowicie byłem zdumiony wtedy, kiedy przeczytałem w dzienniczku siostry Faustyny, jak Jezus powiedział do niej: twoja ufność zniewala mnie do udzielania tobie łask. Nie?
Bóg zniewolony, nie?
Tak, Bóg, jak w ogóle Bóg może być zniewolony?
Może być zniewolony.
Nie?
Herezja.
Tak, <laughs> ale imprimatur jest, <laughs> więc jesteśmy bezpieczni, nie?
Jest. Tak.
Ale Bóg zniewolony ufnością i sobie pomyślałem, Panie Jezu, skoro Ty tak mówisz do Faustyny, to jak wielka musiała być ufność Maryi w Kanie, nie? On mówi, przecież to nie jest jeszcze mój czas, nie? Ale ona tak ufa, że on nie może nie odpowiedzieć, nie? Że to jest to, dlaczego Kościół mówi, że Maryja jest wszechmocą błagającą, nie? Jeżeli ona poprosi o coś Syna ze swoją ufnością, ze swoim oddaniem, ze swoją miłością, ze swoim całkowitym zapatrzeniem w Niego, on nie może jej odmówić, nie?
Tak. Że to jest też to zaproszenie Maryi do swojego życia, to znaczy zapraszam Cię, Maryję, w moje życie takie, jakie jest i błagam Cię o to, wstawiaj się za mną. Nie? Ty znasz moje braki, Ty znasz, że często jestem człowiekiem pustym, nie potrafię kochać, nie potrafię być dobry, brak mi cierpliwości, tak, znaczy nie gliniane, łagodności, ale wiem, że Bóg Ci niczego nie odmówi, dlatego zapraszam Cię w moje życie i zawierzam się Tobie, bo Ty najpotężniej się wstawiasz do Boga.
Naczynie gliniane.
Nie? Masz ufność, to co powiedziałeś.
Tak. Ale zobacz, jak ta Ewangelia pokazuje w zupełnie innym świetle to, co czasami się mówi, no, że nie potrzebujemy innych pośredników, że po co Matka Boża tutaj. Przecież jak bardzo taki sposób myślenia jest skrajnie odwrotny do tego, co pokazuje Ewangelia, że Jan umieszcza Maryję właśnie w centrum, dlatego, że ona jest kluczem. Nie? Relacja z nią jest kluczem. Nie? Świadomość tego, że ona mnie prowadzi, ona się mną opiekuje, ona zna moje braki, wstawia się za mną, kocha mnie, prowadzi mnie za rękę. I to chyba jest też takie wejście, zaproszenie do wejścia w taką relację, jaką miał Jan. Nie?
Tak.
Jakby te dwa serca, które trwały pod krzyżem, to jest klucz, nie? Mówi do Jana, to jest twoja matka, to jest twój syn, nie?
Jest napisane, że natychmiast ją bierze do siebie, to znaczy, że wyczuwa, że to jest największy dar, jaki mu Jezus zostawia tutaj na ziemi. No i ten Jan Zobacz, że on może się jakby przyglądać Miriam z Nazaretu, jak żyje, jak się modli, jak adoruje Boga. To musiało być zachwycające, nie? Tak po ludzku. Ci apostołowie też, którzy mieli Maryję przecież w wieczerniku, oni widzieli, jak się modli. Nie? I ona nadawała im ten smak, pokazywała Janowi, była dla niego drogą, hodegetrią, nie? Hodegetrią, jak ma się modlić, jak ma spędzać relacje z Bogiem, jak wchodzić w ciszę, jak ufać.
Mhm. Czyli można powiedzieć, Jezus zaprosił uczniów do tego, żeby apostołów, żeby byli uczniami. Ona kontynuuje jego misję cały czas. Jeszcze bardziej, żeby przylgnęli do Syna. Jeszcze bardziej, żeby weszli w uczniostwo, w przylgnięcie do Niego przez jej serce.
Tak, że Jezus daje to, że apostołowie są, oni są pierwsi, którzy zawierzyli się Maryi, tak? Weszli w tą relację z nią. To jest niezwykłe, że teraz każdy z nas jest zaproszony do tej relacji.
To jest też zdumiewające, co Kościół odkrył na Soborze Watykańskim II, kiedy jest ten traktat o Kościele i traktat o Maryi i one są złączone, nie?
Tak, w jedno.
W jedno jakby. Kościół z natury jest, można powiedzieć, maryjny, bo uobecnia Chrystusa.
Niektórzy zarzucali, że nie stworzono nowego traktatu na Soborze konkretnie o Maryi, ale to się fajnie spina.
Tak, to jest w tym niesamowite działanie Ducha Świętego, więc...
Ten czas peregrynacji jest tym zaproszeniem, jest tak, żeby otworzyć się na Maryję, żeby zaprosić ją do swojego życia, a przez to zaprosić Jezusa, żeby mógł czynić cuda w moim życiu. Że z tymi brakami, które są we mnie, jeśli Maryi to nie przeszkadza, nie? Jak zauważa braki, Maryja je potrafi wypełnić, dlatego że jest pierwszą służebnicą. Tak? I ona przynosi tą wodę. Ona nas wypełnia i wie, że Chrystus jest w stanie nas przemieniać. Ta jej ufność.
Czyli podjąć decyzję o zaproszeniu i trwać w niej, nie? Bo życie duchowe opiera się na decyzjach, nie?
Tak jest.
Przeżycia mogą być różne z okazji peregrynacji, wrażenia, emocje, ale decyzja i trwać w tej decyzji. I tak.
Pozwolić się przemieniać z dnia na dzień, krok za krokiem.
Mhm.
Iść za Maryją. I wtedy będziemy pewni, że idziemy za Chrystusem.
Tak.
Tam, gdzie jest Maryja, nie ma herezji. Tak sobie teraz dumam, <laughs> że od razu sobie robię rachunek sumienia, nie? Ale od pewnego czasu ufam Maryi, że mnie przeprowadzi przez ten świat do Królestwa Niebieskiego, że gdzieś to ukułem, że jeżeli zawierzę się Maryi, to się nie potępię. I powiedziałem jej, że ma zrobić wszystko, żebym się tylko zbawił. Że na tym mi najbardziej zależy. I ona, przyjeżdżając też Do archidiecezji gnieźnieńskiej zrobi wszystko, żebyśmy się zbawili. To, co powiedziała do Bernadetty Soubirous, że ja ci nie obiecuję tu szczęścia na tym świecie, nie? Ale obiecuję ci niebo, szczęście w niebie. I to nam Maryja obiecuje.
I to jest perspektywa, którą mamy zawalczyć, odzyskać ją.
Odzyskać ją, nie dać sobie wydrzeć światła, światła wiary ze swojego serca, nie dać się wciągnąć w ciemność, bo tam jest demon, rozpacz później, wątpliwości, a później rozpacz, depresja. Bóg daje światło. Trzeba go postawić na świeczniku w swoim domu, żeby świecił mocno i też oddziaływał na innych, którzy są w ciemności.
Po to właśnie ona przychodzi, żeby przywrócić właściwe granice wszystkiemu.
Dlatego Jezus stawia ją na świeczniku. <laughs> Tak, ile tych sanktuariów. Ostatnio nawet liczyłem, że jest chyba ponad 400 sanktuariów maryjnych w Polsce. Żeby można pojechać w każdym kąt i spotkać Maryję. Że ona świeci.
I ona w każdym z tych sanktuariów mówi: zróbcie wszystko, cokolwiek mój Syn wam powie.
Wam powie. Amen.
Amen.
Dziękujemy za ten czas rekolekcji, za to spotkanie. Dziękujemy Wam za to, że otworzyliście się na Słowo Boże.
I chcemy Cię prosić, Maryjo, żebyś wprowadziła nas w swoje serce w ten czas peregrynacji. Żebyśmy mogli na nowo odkryć Twoją obecność w naszym życiu. Jeszcze bardziej Ciebie poznać, przylgnąć do Ciebie i kochać Ciebie z każdym dniem coraz bardziej.
Niech Was wszystkich błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Amen.